Tutaj pan Filek mówi o czymś innym, mianowicie o czymś takim, że jeżeli dla bardzo młodego człowieka filozofia jest czymś naturalnym, bo naturalnym jest się dziwić, to potem w szkole podstawowej, w gimnazjum szczególnie następuje zamulenie jakieś. Zamulenie, koncentracja na faktach, na tej sferze faktograficznej, brak refleksji, takiej postawy dogmatyczne i tym postawom nie przeciwstawia się nic. W związku z tym no, niewiele się przeciwstawia tym postawom. W związku z tym no, musimy wyjść do nauczycieli i do uczniów równocześnie. I to...
Alleluja.
Tak?
Ale może ja
Krótko jedno zdanie krótko. Pan profesor mówił, że rzeczywiście filozofowie przegrali bitwę, nie ma przedmiotu filozofia w szkole, ale w szkole jest dużo filozofii. Dzisiaj nowej matury nie zda się, jeżeli się nie umie myśleć. Jest dużo filozofii na języku polskim, na historii, na WOS-ie. I rzeczywiście chwała panu Pietrzakowi za pomysł. Nauczyciele nie mają materiałów. Ja już nie pracuję w zawodzie, uczyłam historii i WOS-u i pamiętam czasy, kiedy trzeba było samemu tworzyć testy, bo nie było gotowych do ćwiczeń, nie mówię o maturze, szukać tekstów źródłowych do pracy z uczniami, żeby nauczyć myśleć. Więc tej filozofii ukrytej jakby, czy porozdzielanej po przedmiotach jest sporo. Bardzo, bardzo brakuje materiałów. Bardzo. I filozofowie tutaj...
No dla nas to jest jakiś praktyczny wniosek do realizacji, także dziękujemy.
Tak, tak. Bo uczeń nawet tej filozofii często nie widzi, ale trzeba mu pokazać.
Rozumiem.
A propos materiałów, to wszystkie spotkania tego tygodnia są dostępne na stronie www.osfliberum.eu. Grzesiu, podnieś tak palec. Podnieś. Na ten adres, ja tam wstawię dymek tam, na ten adres można wejść i wszystkie materiały wideo będą dostępne.
Będzie montowany. Ty podniosłeś palec, a nie wiesz, co zostanie się teraz. Ja
Tak, <laughs> nie wiadomo, co tam wstawię.
Tak.
To jeszcze wskazujący, dobrze, że wskazujący.
Dobrze. Drodzy Państwo, to ja dziękuję Państwu, oczywiście moim drogim gościom, że przyszli i pogadali. Mam nadzieję, że Państwo, jeżeli macie dzieci, wnuki, rodzinę najbliższą, to po tych spotkaniach czasami coś tam zostaje i rozmawiacie. Jak wasze kiedyś dziecko czy wnuk pójdzie, ja idę na filozofię, to będzie, daj sobie synek spokój. Żeby tak nie było jednak, żeby jednak było, rozumiem cię, jestem złym ojcem, idź.
A mogę jedno zdanie? Jedno zdanie?
To może tak.
Ja jedno zdanie.
Tak, jedno zdanie.
Dlatego, że ja właśnie pana profesora słuchałam w soboty, zawsze rano były takie pana pogadanki filozoficzne kudlate i ja to zawsze na to czekałam. Właśnie to było takie podejście filozoficzne do dnia codziennego, do wydarzeń i to mi się szalenie na przykład podobało. I to by było w tej formie, myślę, że na pewno byście zdobyli dużo słuchaczy.
Bo to jest 8 lat.
Do soboty i niedzielę.
A to było bardzo, bardzo ciekawe i ja to bardzo lubiłam.
Tylko że audycje kulturalne w radiu zostały skrócone z kilku godzin w tygodniu do pół godziny, bo prowadził mój kolega, mówi, wiesz co, nie będziemy już nagrywać o książkach, co robiłem przez naście lat, mamy na to 2 minuty.
Pamiętam takie.
Mówię, wiesz co, w 2 minuty o książce to ja ci mogę powiedzieć, że to jest książka, tak się nazywa, taki ma tytuł, autor jest fajny i książka też jest fajna. Podziękowałem za współpracę. Może się uda do radia, zobaczymy.